Dziesiąta dziewięć, podejście drugie, zaczynamy. Cześć, tu Lidka z kanału Yoga Teraz. Fajnie, że jesteś. Dzisiaj zrobimy sobie taką dosyć intensywną praktykę około świąteczno-noworoczną, tak żeby mieć wsparcie w ruszeniu do pracy z ciałem, w towarzystwie oddechu po tym okresie właśnie delikatnego odpoczynku i rozluźnienia. To co? Jak jesteśmy gotowi, to zaczniemy od rozruszania, przygotowania naszych bioder. Usiądź ze stopami do przodu, rozsuń stopy nieco szerzej. Oprzyj dłonie z tyłu za biodrami, ściągnij łopatki i wydłuż grzbiet. To wrażenie wydłużonego grzbietu będziemy chcieli zachować podczas całego tego ćwiczenia. Teraz przekręć nogi w prawą stronę. Pięty są wypchnięte, kolana w dziewięćdziesięciu stopniach. Skręć się w prawo, możesz oprzeć lewą dłoń za prawe kolano, wydech, skręt. Wdech, wracasz do centrum, przechodzisz na drugą stronę. Pięty wypchnięte, kolana dziewięćdziesiąt, prawa ręka za lewe udo, wydech, skręt. Cały czas wydłużaj kręgosłup, prowadź oddech. I jeszcze raz skręt w prawo, lewa dłoń na zewnętrzne prawe kolano, ustawiaj klatkę piersiową nad miednicą. Wdech do centrum, ostatni raz w lewo. Siądź w miarę możliwości na obydwu pośladkach, ściągając łopatki, unieś mostek. Bardzo dobrze. Do centrum. Jeżeli potrzebujesz, popraw pozycję. Jeszcze raz ściągnij łopatki, przenieś kolana na prawą stronę i teraz lewą rękę ustaw na prawej stopie, prawą rękę z boku i z wydechem zejdź tułowiem w dół. Wdech do góry. Kilka razy w ten sposób powtarzamy. I to, co powiedziałam na początku, starasz się zachować wrażenie wydłużonego kręgosłupa, oczywiście w miarę możliwości. Wdech, podnosisz się do góry. Z wydechem opuść się w dół i teraz przesuń klatkę piersiową w stronę stopy. W stronę prawej stopy, poczuj zmianę. Zostań tutaj na trzy, dwa, jeden. Bardzo dobrze. Wdech do centrum, zmień strony, przejdź na lewo. Prawa ręka na stopę, lewa dłoń obok i z wydechem opuść tułów w dół. Wdech, unieś w górę. Wydech płynnie w dół i w górę. Wydech w dół. Teraz odpychając się od lewej ręki, przesuń klatkę piersiową w stronę stopy. Cały czas pięty zachowaj wypchnięte, to pomoże w dalszej części sekwencji. Jeszcze trzy, Dwa i jeden. Bardzo dobrze. Wróć do centrum. Ściągnij nogi do siebie. I teraz już skręć się do krótkiej krawędzi maty. Hmm. Ustaw palce dłoni na zewnątrz, dosyć szeroko na szerokość maty na początek. Ściągnij łopatki, unieś klatkę piersiową. Zachowaj ten kształt. Następnie rozstaw stopy szerzej, palce na zewnątrz, pięty do środka tutaj i z wydechem zasysając brzuch w stronę kości krzyżowej podnieś się do góry. Zostań chwilkę. Oswój się z kształtem ciała i na wdechu zejdź w dół. Ściągnij łopatki, klatka w górze. Rolując miednicę w stronę klatki piersiowej, unieś biodra w górę. Czyli robimy taki ruch podnoszenia ogona. Napinamy pośladki i płynnie w dół. Ostatni raz ściągnij łopatki, kość łonowa do twarzy, wydech. Zostań pięć oddechów, poczuj moc w pośladkach, moc w rękach. Pięć. Głowa patrzy na sufit. Wdech i wydech przez nos. Trzy, dwa i jeden. Bardzo dobrze. Opuść biodra. Rozluźnij ręce, złap na chwileczkę za kolana. Dwa, trzy oddechy. Wróć teraz do podporu dłońmi z tyłu. Wysuń stopy w przód i zahacz teraz prawą kostkę poniżej lewego kolana. Znowu ściągnij łopatki. Ustaw odpowiedni dystans. I tutaj chcemy, aby nasza goleń ustawiała się równolegle do klatki piersiowej albo równolegle do maty. Czyli Twoje kolano zbliża się do ucha, staraj się je oddalać. Kolano w stronę początku maty. Przechodzimy delikatnie klatką piersiową w stronę goleni. I tutaj dodaj na razie delikatne kołysanie, tak żeby w ruchu pozwolić tkankom się rozluźnić, poddać pozycji bardziej w trójwymiarze. Mm, zwłaszcza że biodro jest taką strukturą, w której mamy bardzo wiele obszarów ruchu, możliwości ruchu i biodro lubi, tak samo jak bark, taką pracę na okrągło. Okay, jeżeli możesz, podejdź stopą do pośladka albo pośladkiem do stopy, ściągnij łopatki i teraz stabilnie zostań w tej pozycji. Skup się na mocnym docisku prawej kostki do lewego uda. Zostań na trzy, dwa i jeden. Świetnie. Odchylając się, przejdź dłońmi w tył, uwolnij prawą nogę i popraw pozycję. Ściągnij łopatki i teraz lewa kostka powyżej prawego kolana. I znowu daj sobie tutaj chwilę w kołysaniu, poczuj jak jest. Wypchnij porządnie lewą piętę.
Hmm, zachowaj otwarty układ klatki piersiowej, czyli lekko przesunięte łopatki w tył i w głąb. I znowu, jeżeli możesz, podejdź stopą do pośladka, albo pośladkiem do stopy, albo jedno i drugie. Ustawiaj goleń równolegle do maty. Prowadź oddech i zatrzymaj się tutaj już w stabilnym układzie na pięć. Bardzo dobrze. Odchyl się, odprowadź dłonie w tył, przesuń stopy do przodu. I teraz tak jak jesteś, skrzyżuj golenie, wyciągnij ręce w przód i z wydechem spróbuj przejść do skłonu na skrzyżowanych nogach. Wydech. Wdech, uginasz nogi, wyciągasz ręce w przód, siadasz. Zmieniasz skrzyżowanie. Zmiana stron. Jeżeli potrzebujesz, używaj wsparcia dłoni, tak jak jest. I tutaj też pomocne jest wbicie pięt w ziemię, tak jakby pod siebie. Wydech, wdech, wsiadasz. Znajdź swoje tempo. Jeszcze po razie. Mhm. Aktywny brzuch, wydech w górę z przekonaniem. Zostań chwilkę w skłonie. Na trzy oddechy. Rozluźnij głowę, barki. I miękko na wdechu podnieś się do góry. Połącz ze sobą stopy. Przejdziemy do pozycji Utkatasany. Wyciągnij ręce w górę. Dociśnij nogi do siebie. Z wydechem wysuwasz biodra do tyłu, dociskasz kolana do siebie. Barki od uszu. Zostajemy na pięć oddechów, żeby aktywować nogi, zapracować brzuchem. I teraz postaraj się wydłużać równo przód i tył tułowia, czyli brzuch i plecy chcą być tak samo wydłużone. Trzy, dwa, jeden. I teraz powolutku ugnij mocno nogi w kolanach, oprzyj tułów na udach, odprowadź ręce do tyłu i starając się nie tracić kontaktu tułów nogi, zacznij prostować nogi w kolanach. One nie muszą być super proste. Przesuwaj ciężar ciała na przód stóp, ręce do tyłu nie pomagają w skłonie. Sam skłon z aktywnego ciała bez użycia docisku rąk. Pięknie. Teraz połóż dłonie na matę. Przejdź do pozycji psa z głową w dół. Wydłuż wdech. Wypuść wydech.
I teraz jak ciało się już troszeczkę oswoiło, zwróć uwagę na technikę, ustaw stopy na szerokość bioder, rozszerz palce stóp, pięty na zewnątrz. Staraj się rozszerzać też guzy kulszowe, czyli te miejsca pod pośladkami. I odpychając się od rąk, wysuwaj biodra w tył, czyli nie pchaj klatki za wszelką cenę do ziemi, tylko bardziej postaraj się przesuwać środek ciężkości do tyłu i do góry. Świetnie, miękki wdech. Z wydechem zaokrąglając plecy deska. Ściągnij żebra, napnij pośladki. I teraz uklęknij, będzie łatwy kij. Ściągnij łopatki, powoli ugnij ręce w łokciach i wróć do góry. Jeszcze raz. Ściągnij łopatki, kość łonowa w stronę twarzy, uginasz łokcie i wydech, podnosisz się do góry. Ostatni. Wdech. Wydech w górę, pies głową w dół. Pełny wdech. Spokojny wydech. I teraz uginając nogi w kolanach, skocz do przodu, do malasany. Palce stóp na zewnątrz, pięty węziej i wyciągnij ręce do przodu. Nie blokuj nóg na rękach. Zaakcentuj pracę pośladkami. Prowadź pełny, miarowy oddech. I teraz podnieś lekko biodra, skręć pięty szerzej niż palce, wydech skłon, wdech palce na zewnątrz, malasana. Wydech pięty szerzej, skłon, wdech malasana. Jeszcze trzy razy. Wydech, wdech, wydech, wdech. Cały czas starasz się utrzymać klatkę piersiową blisko nóg. Zostań na trzy cykle w pełnym skłonie, pełna uttanasana. Na tyle, na ile możesz. Bardzo dobrze. I przodem ciała na wdechu poprowadź ręce, unosząc cały tułów w górę, wdech. I z wydechem opuść ręce w dół do Tadasany. Zobacz, zostajesz na prawej nodze, lewa noga powędruje do tyłu tak jak do wysokiego wykroku. Wydech i wdech. Wydech, uginasz kolano, delikatnie pochylasz tułów, pośladki napięte i wracasz. Mhm. Ok, zaczynamy, przygotuj się. Zostajesz na prawej nodze, lewa noga mocno w tył i powrót. Mocno noga w tył, ugięta prawa noga, prawy pośladek rozciągnięty. I teraz prostujesz prawą nogę, prostujesz prawy pośladek. Jeszcze dwa.
Jeden. Do centrum. Świetnie. Zrób wdech. Wydech aktywny. Brzuch zostajemy na lewej nodze. I teraz prawa noga. W tył. Rozciągasz lewy pośladek. Wydech, napinasz dużo ciężaru ciała na nodze przedniej. Hmm, znajdź swój rytm oddechowy. Jeszcze dwa. Bardzo dobrze. Zatrzymaj się w centrum. Spokojny wdech. Pełny wydech. Mhm. Teraz dodamy element. Będziemy robić wykrok, ale po skosie, czyli nie lewa noga na lewą stronę do tyłu, tylko lewa noga na prawą stronę do tyłu. I wdech, wracasz. Ta sama zasada, czyli zgięcie bioderka i wyprost. Przygotuj się. Zostań na prawej nodze. Wdech, lewa noga po skosie w prawo i wydech, powrót. Krótki, intensywny ruch. Ręce zsynchronizowane. Jeszcze trzy. Prawe kolano cały czas nad kostką. Dwa. Jeden. Głęboki wdech. Pełny wydech. Trochę koordynacji, co nie jest e, tak <laughs> często używane na hatha jodze, ale dodajemy sobie, aby uzyskiwać nowe kompetencje i nowe moce. Lewa noga zostaje, prawa noga po skosie na lewo. Wdech i wydech, pełny wyprost w biodrze. Ugięcie i wyprost. I wyobraź sobie, że dosyć mocno znowu atakujesz ziemię stopą, tak żeby poczuć stabilizację i do centrum. Świetnie, zatrzymaj się chwileczkę w Tadasanie. Świetnie. Wracamy do centrum, zostajemy na prawej nodze, lewa noga do tyłu, wysoki wykrok, prawe kolano w osi z biodrem. Pośladki napięte i teraz wyciągnij ręce do przodu, ugnij ręce w łokciach i załóż lewy łokieć powyżej prawego. Spleć przedramiona do Garudasany. Opuść barki. Unieś ręce i teraz z wydechem powolutku, nie zmieniając pozycji nóg, dotknij łokciami prawego kolana. Napinając prawy pośladek, podnieś się do góry. Opuść, wdech i wydech. I ostatni raz. Wdech, wydech. Zostań w tym połączonym wojowniku z Garudasaną. Podnieś lekko ręce w górę, odsuń dłoń od twarzy, osadź biodra na trzy.
Na dwa. Na jeden. Rozplatając ręce, poprowadź ręce od dołu ku górze, wdech. I z wydechem dłonie na matę, pies głową w dół. Znajdź połączenie z ziemią. Odepchnij się od niej, wyciągnij. I przejdź do deski. Wydech, kij. Pies głową w górę. Możesz na razie oprzeć kolana. I zaokrąglając plecy, pies głową w dół. A pełny wdech i wydech. Świetnie. I teraz zginając nogi, przeskocz do przodu. Wdech, wyciągnij się, ściągnij łopatki. Użyj rąk, aby troszeczkę przesunąć obojczyki w przód. Wydech, zejdź niżej. I na wdechu, dodając sobie energii, podnieś się w górę. Wydech, Tadasana. Ciepło. Ponownie znajdź się na przodzie swojej maty. Lewa noga zostaje. Prawa noga do tyłu, do wysokiego wykroku. Ugnij lewą nogę, przesuwaj ją lekko na zewnątrz. Zapracuj pośladkami. Podnieś kość łonową. Przenieś ręce do przodu, zegnij ręce w łokciach i załóż teraz lewą rękę ponad prawą. Skręć kciuki do twarzy. Opuść barki, podnieś przedramiona i odsuń je od twarzy. I teraz na wdechu zejdź łokciami do kolana, tylna noga w miarę możliwości prosta. I z wydechem tułów pionowo. Wdech, opuść łokcie do kolanka, stabilnie nogi i wydech w górę. Ostatni raz wdech, wydech w górę, zostań chwileczkę dłużej, opuść ramiona, ugnij porządnie lewą nogę. Podnieś przedramiona w przód i w górę. I rozpleć ręce. Wydech, wdech, podnieś ręce w górę, wyciągnij się i z wydechem dłonie na matę, pies głową w dół. Daj sobie tutaj chwilę, aby poczuć intensywność, ciepło. I z kolejnym wydechem vinyasa, czyli deska, kij, pies głową w górę i pies głową w dół. Ugnij kolana i skocz w górę i do siadu skrzyżnego.
Trochę lepiej. Wysuń stopy do przodu, złap za kolana. I teraz zobacz, będziemy się rolować. Stopy razem, kolana razem. Chcemy jak najbardziej zaokrąglić nasze plecy. Wyciągamy ręce w przód i w sposób kontrolowany odkładamy plecy na ziemię. Wdech. Z wydechem, dociskając stopy, nogi do siebie, podnosimy się do siadu. Wdech, rolujesz się w dół, zwalniając ten moment, który jest dla Ciebie najtrudniejszy i wydech w górę. I też zwróć uwagę, że moja głowa jest cały czas w zasadzie w jednej pozycji, po to, aby nie używać głowy, szyi jako elementu zamachu. <laughs> Wydech w górę, jeszcze trzy razy. Okrągłe plecy, schowaj żebra. Jeszcze dwa. Okrągłe, okrągłe plecy, powoli, powoli zwalniamy i dosyć szybko w górę. I ostatni. Bardzo dobrze. Złap za kolana, chwilę odpocznij. Poskręcaj sobie głową, poruszaj nią, żeby rozluźnić kark. Świetnie. I w możliwy dla Ciebie sposób przyciągnij stopy do pośladków, przejdź do pozycji psa z głową w dół. Vinyasa, czyli deseczka. Ściągasz łopatki, uginasz łokciki. Pies z głową w górę. Twarz na wprost. I pies z głową w dół. Hmm. Uginając nogi, skocz do przodu. Wdech, plecy wklęsłe. Wydech, opuść tułów do ud. I na wdechu podnieś się do góry. Wydech, Tadasana. Dobrze, moi drodzy, idąc dalej, spróbujemy sobie zrobić dzisiaj balans. Jeżeli widzisz, że Twoje ciało jest jeszcze niegotowe albo Twoja psychika jeszcze do końca tego nie czuje, to nie spiesz się i zostań w półpozycji. Znając sposób funkcjonowania nagrań na YouTube, najpierw pokażę, bo jest to nowy element, a później zrobimy razem. Zobaczcie. Mhm, na wdechu przejdziesz do Utkatasany. Postawisz lewą kostkę powyżej prawego kolana. Chwilę tutaj zostaniesz. Biodra idą w tył, ale plecy chcemy mieć bardziej zaokrąglone. I tutaj możesz zostać, ewentualnie z wydechem pójdziesz dalej, przejdziesz do skłonu, możesz użyć bloków pod dłonie, to zawsze Cię oswaja z pozycją. Ugniesz prawą nogę, przesuniesz dłonie do przodu i wejdziemy tak jak do kruka. Ściągając łokcie do środka, oprzesz goleń o ramiona, wysuniesz się do przodu i uniesiesz prawą stopę. Zostaniesz tutaj chwilę na trzy, Plecy okrągłe na dwa, na jeden. Odstawisz stopę. Wdech, plecy wklęsłe. Wydech, ugniesz nogę. Podniesiesz się do góry i wrócisz do centrum. Dokładnie tak. No dobrze, zasada małych kroków. Robisz tyle, ile możesz, zapraszając się nieco dalej niż Ci się wydaje. Stań w Tadasanie. Wdech, podnieś ręce, ugnij nogi, Utkatasana. Teraz załóż lewą kostkę powyżej prawego kolana. Jeżeli potrzebujesz, pomóż sobie dłonią. I zostań tutaj, chwileczkę wysyłając biodra w tył, dociskając nogę do kolana. Z kolejnym wydechem powoli przechodzisz do skłonu, możesz spróbować wyprostować nogę, na której stoisz. Ale też zauważ, że tutaj lewa noga pcha mocno prawą nogę w tył, żeby nie prowadzić do nadmiernego przegięcia nogi do tyłu. Przesuwaj ciężar ciała na przód stopy. I teraz uginając prawą nogę, wysuń ręce do przodu, ściągnij ręce w łokciach i zahacz goleń o ramiona. Zaokrąglij plecy, unieś prawą stopę. Zostań na trzy, na dwa, jeden. Opuść stopę, powoli wróć do skłonu, wdech, z wydechem ugnij prawą nogę, podnieś się do góry i rozluźnij nogę. Mm, poczuj ciepło, przyjmij je oh, jako oznakę zaangażowania, proaktywnej postawy. Wracamy. Tadasana, druga strona. Wdech, podnieś ręce, Utkatasana, zaokrąglij lekko plecy. I teraz załóż prawą kostkę powyżej lewego kolana. Wysuwaj biodra do tyłu, ale nie rób wklęsłych pleców, tylko delikatnie staraj się je utrzymać wydłużone. Zegnij nogę mocniej. Opuść dłonie na matę, prawa pięta wypchnięta. Wdech, wydłuż plecy, ugnij nogę, wypchnij porządnie prawą piętę. Połóż dłonie na ziemi, zbliżając łokcie do siebie, oprzyj goleń na ramieniu. Okrągłe plecy, wysuwasz się w przód na trzy, na dwa, na jeden. Odłóż stopę. Powolutku wycofaj się do skłonu. Wdech, wydech, zegnij nogę, następnie podnieś się do góry. Odstaw nogę w dół. I teraz od razu ustaw stopy na szerokość maty, wycofując biodra, zejdź do Uttanasany. Złap sobie dłońmi za łokcie. Wypuść całe ciepło.
Bardzo dobrze. Porusz kilka razy głową na boki. O, rozluźnij żuchwę. Przejdź powolutku, opuść dłonie na matę. Przejdź do siadu, do vajrasany. Rozstaw kolana nieco szerzej. Zapleć palce dłoni z tyłu, ściągając łopatki. Zainicjuj otwieranie klatki piersiowej. Tak, ten balans, mimo że dosyć krótki, mocno aktywuje przód ciała, zamykając go. Dlatego chcemy teraz na zakończenie zaznaczyć, że jednak przód ciała ma być otwarty. Zostań jeszcze chwilkę. Świetnie. Z wydechem rozluźnij lekko ręce, zmień splot palców dłoni, zroluj barki i odciągnij ręce. I tutaj ostrożnie, z nadmiernym wyginaniem przejścia lędźwiowo-piersiowego. Niech ono będzie stabilne. Pięknie. I z wydechem rozluźnij ręce, odłóż wnętrza dłoni do sufitu. Delikatnie opuść brodę w dół, zamknij oczy. Zrób trzy głębokie wydechy przez usta z dźwiękiem. I teraz zrobimy ćwiczenie oddechowe, które wyrównuje energię w naszym ciele. Będzie wdech na pięć, zatrzymanie i wydech na pięć, zatrzymanie. Kilka cykli oddechowych. Przygotuj się, zrób pełny wdech, z wydechem wypuść powietrze. Wdech, dwa, trzy, cztery, pięć, zatrzymanie. Wydech, dwa, trzy, cztery, pięć, zatrzymanie. Wdech, dwa, trzy, cztery, pięć, zatrzymanie. Wydech, dwa, trzy, cztery, pięć, zatrzymanie. Wdech, zatrzymanie, wydech, zatrzymanie. Wdech, zatrzymanie, wydech, Zatrzymanie. I teraz wróć do na... I teraz wróć do naturalnego oddechu, puszczając napięcie do reszty z barków, z głowy. Podziękuj sobie za ten czas na macie, za pozytywny wysiłek. I łagodnie unieś powieki. Dziękuję Wam za dzisiaj. Namaste. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli uważacie ten filmik za jakościowy, podzielcie się nim. I co? Widzimy się następnym razem. Wszystkiego do zobaczenia. Pa, pa.